Jak najszybciej i na pewno będziemy mogli liczyć na dłuższe bitwy już za chwilę wina przyjdzie, a tymczasem
Prawda jest taka, że Muniek bawi się z Jadzią.
A my nic śmiało nie mówić, nie śmiało nie mówić.
No ale nie już mówimy. Muniek trzy słowa dla Jadzi. Specjalnie dla ciebie przyszła.
Ja pierdolę. Kurka.
Jakie piersi ma.
Co to jest w ogóle, kurka?
No.
Zajebista. Kurwa, ślicznotka.
Specjalnie dla ciebie Jadzia.
Tylko ma punkowy fryz. No ale nie jest zdenerwowana?
Nie, nie. Przyzwyczaiła się. To jest gwiazda.
W akademiku mieszka?
Dokładnie.
O. Piękna jest. Ale nie gotujecie jej na rosół, nie?
Nie, nie.
Nie, no bo to...
Wręcz, przeci wręcz przeciwnie. To jest nasza Jadzia.
Zaprzy... Ale super jest w ogóle. Zaprzyjaźniona taka, nie?
Tak, tak, tak już.
Super.
O, dzięki Jesus! Słuchajcie, są, to są nasze ostatnie juwenalia w tym roku. Super, że w Poznaniu. Dzięki! Taką akcję, że nasz gitarzysta normalnie zrobił kupę i posmarował klamkę tego organizatora w tym hotelu. <laughs> I... A ten gitarzysta nasz to jest bardzo znany malarz, ale tylko tak przerywnik mały, bo nigdy mi nie wychodzi żaden dowcip. Tak sobie pomyślałem, widzę tę nazwę Polonez, dlatego tego, no. To nie ja. To inny gitarzysta. No, tak było, tak było.